Przyszłość teatru, ale także całej kultury leży w rękach młodych artystów. Powiem więcej, leży w rękach najmłodszych artystów. Już za chwilkę spotkamy się z Barbarą Wójcik-Wiktorowicz i spytamy o projekt, który brzmi bardzo enigmatycznie. Pisklaki w reflektorach i spytamy, co to, jak to i dlaczego.
Jest to projekt dla instruktorów i nauczycieli teatralnych, ale wszystko to, co wypracowujemy w tym projekcie, służy również tym, którzy są tematem zainteresowani. Tym, którzy niekoniecznie byli na naszych warsztatach, na naszych spotkaniach, dlatego że prowadzimy stronę facebookową do projektu i na tej stronie umieszczamy dobre praktyki. Z tych dobrych praktyk mogą korzystać również rodzice w tej pandemicznej, trudnej sytuacji i bawić się ze swoimi dziećmi, używając technik teatralnych i jednocześnie poznając świat w ciekawy sposób.
Jak to się stało, że taki pomysł w ogóle się narodził?
W Teatrze Sztuk wiadomo tutaj wielu mieszkańcom <laughs> miasta, że pracuję razem z dziećmi, razem z zespołem Groszki. Z zespołem Groszki objechałam już kawał Polski, uczestnicząc w ogólnopolskich i międzynarodowych festiwalach. Przywoziliśmy stamtąd nagrody, ale dlaczego to mówię? Dlatego, że ten nasz poziom, który udało nam się osiągnąć, jest to poziom, który się nie wziął znikąd. Nie tylko z pracy tutaj na scenie, ale również z wielu doświadczeń, które zyskaliśmy na tych festiwalach. Na tych festiwalach uczestniczyliśmy w różnego rodzaju warsztatach, które służyły zarówno dzieciom, ale również pojawiały się warsztaty dla instruktorów i nauczycieli. Nie stronię od takich momentów, w których mogę podnieść swoje kwalifikacje, ale sądzę też, że na tyle już nauczyłam się w tym świecie teatralnym, bo pracuję zarówno na scenach dziecięcych, jak i scenach dziecięcych zawodowych, w różnych przestrzeniach, że nadszedł moment, że mogę się tym dzielić. I patrząc też na niedobór takich możliwości rozwojowych tutaj u nas w Jaworznie, nie mogę powiedzieć, że nie ma, ale zależało mi na tym, żeby stworzyć taką naprawdę silną pigułkę wiedzy o tym, jak pracować z dzieckiem w temacie kultury teatralnej. W kulturze teatralnej istotna jest kultura słowa, istotna jest kultura muzyczna, istotny jest ogólny rozwój dziecka. I tutaj, chcąc rozwinąć te tematy, prowadzimy różne warsztaty I praktyki, które wypracujemy na scenie, trafiają do zeszytu. Tu mogę na razie pokazać okładkę zeszytu, który jest finalnym produktem naszego projektu. I ten zeszyt, Pisklaki w reflektorach, zapiski teatralne, zestaw ćwiczeń i podpowiedzi są przeznaczone nie tylko dla naszych uczestników projektu, ale również dla wszystkich zainteresowanych, darmowo do pobrania na stronie dołączonej do projektu, ale wszystko jest podlinkowane do Facebooka zatytułowanego Pisklaki w reflektorach.
Czy rodzice mają duży wpływ na rezultat tego projektu?
Trudno mi powiedzieć, ponieważ rodzice dla mnie są tutaj elementem zakulisowym, chociaż z drugiej strony nie można powiedzieć, że nie uczestniczą w całym projekcie. W całym projekcie ja mam bezpośrednią styczność z nauczycielami i instruktorami, natomiast nauczyciele, instruktorzy, ci, którzy zgłosili się do dodatkowej działalności w projekcie, czyli wyprodukowania przedstawienia na własnym polu. Na szczęście w naszej pandemicznej sytuacji przedszkola działają i przedszkola realizują takie zadania tworzenia spektakli. Tworzą spektakle pod naszym okiem. Przysyłają nam zdjęcia, rozmawiamy na ten temat, przysyłają nam filmy, szukamy sposobów na to, żeby ten spektakl nie tyle był piękny. I tu jest właśnie clue całego projektu. Pracujemy nad tym, żeby podnieść poziom naszej kultury teatralnej, ale w przypadku teatrów dziecięcych nie chodzi nam o efekt finałowy. Efekt finałowy owszem jest i on jest nieraz niesamowity, natomiast skąd on się bierze? On się bierze z dobrze poprowadzonego procesu przygotowań teatralnych, dobrze użytych technik teatralnych. Jeżeli popatrzymy na takie podstawowe błędy, jakie popełniają nauczyciele przystępujący po raz pierwszy do realizacji teatralnych, to jest to dawanie tekstu do nauczenia się i nie analizowanie tego z dzieckiem. A my chcemy, żeby dziecko wiedziało, co mówi, umiało to powiedzieć od siebie. I właśnie tutaj wracamy do twojego pytania, jaka rola rodzica? Ja bym nie chciała, żeby rodzice tutaj podejmowali trud wykucia na pamięć tekstu, a zabawili się z dzieckiem tym tekstem po to, żeby dziecko ten tekst rozumiało. Jest to Na tyle ważna praktyka, że ona nie służy tylko i wyłącznie teatrowi, ale służy rozwojowi dziecka, rozwojowi tego przyszłego naszego widza, żeby to, co się dzieje w kulturze, to, co się dzieje w świecie, po prostu rozumiał.
Co dokładnie wydarza się podczas spotkań warsztatowych?
Same warsztaty przebiegają w ten sposób, że na sali udało nam się to raz, niestety z powodów pandemicznych tylko raz, że przeprowadziliśmy takie warsztaty na sali i na tej sali mogliśmy te praktyki na sobie wypróbować. Natomiast zmusiło to nas do kolejnych spotkań, niestety online. I mam taki niedosyt, że to wszystko, co chcieliśmy zrobić, zostało owszem zrobione, ale zostało zrobione połowicznie, bo ostatecznie poprzez ekran. W samych praktykach, które realizowaliśmy na scenie, rozważaliśmy też nasze problemy natury codziennej. Jeżeli nauczyciel styka się z takimi momentami, w których musi przygotować program na Dzień Matki, na Dzień Dziecka, na 11 listopada. Jest to zawsze występ, do którego dziecko jest wystawione na scenę. I chcemy, żeby ten występ nie tylko służył temu, że są to ważne wydarzenia, ale żeby ten występ miał wysoki poziom kulturalny, teatralny, pod względem słowa, pod względem użytej muzyki, pod względem zbudowania całego przebiegu dramaturgicznego i co najważniejsze, był cudowną i mądrą zabawą dla dzieci.
Dzisiaj cały świat przeniósł się do internetu. Jak odnalazły się w tej nowej rzeczywistości pisklaki?
Dziękuję za to pytanie. Właśnie pisklaki. O co chodzi z tymi pisklakami? Mamy na uwadze oczywiście małe dzieci, które startują do swoich pierwszych występów scenicznych i z nimi pracują nasi uczestnicy projektu, nauczyciele i instruktorzy teatralni. No i teraz wcale nie tak łatwo. Zrobiło się ciężko, zrobiło się trudno. Mieliśmy w zamyśle pracować bezpośrednio z dobrymi praktykami na scenie razem z instruktorami, natomiast były przewidziane bezpośrednie konsultacje na próbach tych grup i one niestety nie mogły się odbyć bezpośrednio. One odbywają się drogą internetową, drogą telefoniczną. Mamy również w swoim projekcie bardzo ciekawe wydawnictwa, z których korzystają nasi uczestnicy. Pobawmy się w teatr Zbigniewa Wójcika i w co się bawić Elżbiety Gorzkiej-Kmieć. Są tu zawarte różnego rodzaju przykłady działań, zabaw, z których korzystają nasi uczestnicy projektu. Pisklaki sobie radzą. Pisklaki osiągają kolejne pułapy świadomości teatralnej, ale mam taki niedosyt i myślę, że rozwiniemy to w przyszłości, jak tylko otworzą się drzwi i sala, i możliwości bliższych spotkań.
A co się święci w pisklakowych planach na przyszłość?
Plany na przyszłość są takie, że warto to kontynuować i taki mam również odbiór i ze strony uczestników, że chcą więcej, że chcą jeszcze, że żal, że wszystko się skończyło. Dodam, że warsztaty były bardzo intensywne, bo to były spotkania sześciogodzinne. Nawet te, które się odbywały w internecie, też były może już nie sześcio, ale troszeczkę krótsze, niewiele i z przerwami. Daliśmy radę, ale ta intensywność ich, myślę, że pozostawiła ogromny, pozytywny ślad i impuls do tego, żeby w przyszłości działać na tym polu i rozwijać młodych ludzi. Więc chcemy, żeby ten projekt miał szansę zaistnieć. Jeszcze raz, będziemy nad tym pracować. I chcemy, aby ta misja, którą realizuje Teatr Sztuk, ogólnie teatr, czyli rozszerzanie naszej świadomości kulturalnej, mogła też zacząć się od Pisklaka.
Dzieci to kwiaty narodu. Jeżeli będzie się je pielęgnować i o nie dbać, to wyrosną duże, piękne i kolorowe. A że są naszą przyszłością, to warto w nie inwestować.